Hejka, naklejka. Trochę mnie nie było na kanale. <laughs> Już wam mówię, co się działo. Zaczniemy sobie trochę smutnie, ale obiecuję, że czym dalej będzie lepiej. Więc na początku września jakoś przestałam nagrywać, bo miałam pogrzeb i po prostu nie chciałam się zmuszać do nagrywania, udawać szczęśliwej i tak dalej. No, raczej zrozumiałe. <clears throat> I po jakimś czasie, czym dalej w ten wrzesień, przyszły wakacje, które już były zaplanowane od nie pamiętam jak dawna. I na te wakacje pojechaliśmy i na tych wakacjach też no nie miałam za bardzo ochoty dalej w tym internecie siedzieć. Nie chciałam się do tego wszystkiego zmuszać. Stwierdziłam, że włączę wam społeczność na kanale, będziecie mogli tam sobie puszczać jakieś posty, coś tam pisać. I widziałam, dużo osób się <laughs> bardzo martwiło. Z jednej strony jest to mój błąd, bo faktycznie może nie dam znać, ale totalnie nie chciałam nic z internetem robić. I jedyne co, to tak naprawdę wspierając tylko dałam małą wiadomość, że po prostu filmów nie będzie tam przez jakiś czas, jeszcze nie wiedziałam jaki. Ale <coughs> jak słyszycie, po powrocie z wakacji jestem trochę chora, <laughs> więc filmy będą, ale czekam, aż przynajmniej może trochę mniej będę kaszleć. Mam nadzieję, że będzie lepiej. Zaczęłam brać jakieś tabletki. <laughs> Myślę, że na nich naprawdę chociaż przestanę kaszleć i smarkać, że będzie lepiej i będę mogła już wam filmy powrzucać, bo odpoczęłam, głowa mi się uspokoiła, jestem, myślę, już mentalnie w dobrym miejscu, żeby sobie dalej porobić wam filmiki. Ja się oczywiście też przy tym dobrze bawię, bo to głównie dlatego ten kanał, nie wiem czy wiecie, powstał, żebym ja się dobrze bawiła, a wy razem ze mną przy tym. <coughs> O mój Boże. No, więc żyję, jest ze mną dobrze. Wróciłam z wakacji, jestem trochę chora. Filmy będą, dajcie mi jeszcze kilka dni. Przepraszam, że nie dawałam znać, ale stwierdziłam, że to było dla mnie najlepsze w tamtym momencie. No i mam nadzieję, że słyszymy się za kilka dni w jakimś fajnym filmiku. <coughs> Pałatki!